Dzień dobry Państwu. Koszerni rządzą światem. Niektórzy, nawet wykształceni ludzie, pukają się w głowę, gdy im się powie coś takiego. To jest kilkadziesiąt lat działania czegoś, co się nazywa teoria spiskowa. Pojęcie teoria spiskowa zostało właśnie wynalezione po, wynalezione po to, żeby głównie ośmieszać właśnie takie tezy, że koszerni rządzą światem. Wystarczy, że coś autorytety tak zwane nazwą teorią spiskową i już jest to jak pies Pawłowa, pawiany, czyli masa, uważają, że to trzeba to potępiać i ośmieszać. Ukraina, jedyny obok Izraela kraj na świecie, gdzie prezydent i premier są Żydami. Żeby daleko nie szukać, w Polsce Geremek i inni masoni, komuniści z pierwszorzędnymi korzeniami. Jaruzelski w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym pojechał do pana koszernego Rockefellera po instrukcję, jak ma być. Na tym opiera się cały układ okrągłostołowy, czyli układ z Magdalenki. W Stanach AIPAC tak zwany, każdy senator ma oficera prowadzącego tak zwanego, czyli opiekuna z AIPAC-u. Dzisiaj bodajże Nat RothSchild pochwalił Trumpa w mediach społecznościowych, że z Wenezuelą to bardzo dobrze, super. Gratulacje, dobrze zrobiłeś. W Wenezueli rywal Maduro, uprowadzonego przez Amerykanów, Henrique Capriles Radonski, rywal polityczny Maduro, który kandydował przeciwko niemu w wyborach prezydenckich w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ma koszerne korzenie. Rodzina ze strony ojca ma kosze-, ko-, korzenie sefardyjskie, a babka ze strony matki była koszerną z Polski. Javier Milei, Argentyna, rozważa obrzezanie i przejście na judaizm. Pilnie studiuje Talmud pod okiem jakiegoś rabina. Jego koszernofilia jest znana na całym świecie i szeroko omawiana. Netanyahu ostatnio, kilka tygodni temu powiedział coś takiego: gdyby nie my, U S A by nie istniały. U K, Książe Harry w swojej autobiografii, o czym bardzo mało osób wie, przyznał, że razem z bratem są obrzezani. Rodzina Windsor, tak naprawdę wywodząca się z rodu Saxo-Coburg-Gotha, wywodzi się z koszernych aszkenazyjskich, z, Niem- z Niemiec zachodnich, tak samo jak Rothschildowie, Rockefellerowie, Warburgowie. Pani von der Leyen powiedziała kilka miesięcy temu, że Unia Europejska to wartości Talmudu. Książę Harry, jeszcze wracając, yy, Rodzina królewska. Rodzina królewska moim zdaniem, to są tylko moje domniemania, jest pod całkowitym władaniem Rothschildów. Tak jak Palestyna, to też rzuca dużo światła na utworzenie państwa koszernego położonego w Palestynie, gdzie Rothschild razem z politykami angielskimi maczali palce. Rothschild ufundował de facto stworzenie państwa Izrael w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Nazwisko Rothschild jest umieszczone dużymi literami na budynkach Knesetu i Sądu Najwyższego w Jerozolimie. Jordania jest jedynym krajem sąsiednim z państwem koszernym położonym w Palestynie, z którym koszerne państwo nie jest w stanie wojny. Trzyma z Jordanią sztamę, tylko dlatego, że jordańska rodzina królewska, dynastia Haszymidów, ma silne historyczne powiązanie ze Zjednoczonym Królestwem. Jordania była pod brytyjskim protektoratem, mandat Ligi Narodów od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku do uzyskania pełnej niepodległości w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. W tym okresie Brytyjczycy odegrali kluczową rolę w utworzeniu państwa jordańskiego i osadzeniu na tronie emira, późniejszego króla Abdullaha, który miał wykształcenie brytyjskie. Wielu członków jordańskiej rodziny królewskiej, w tym obecny król Abdullah drugi, otrzymał edukację w Wielkiej Brytanii. Król Abdullah drugi kształcił się w prestiżowej Royal Military Academy Sandhurst oraz na University of Oxford. Więzi osobiste i wojskowe. Istnieją bliskie relacje osobiste między rodzinami królewskimi Jordanii i Wielkiej Brytanii. Król Abdullah jest absolwentem Sandhurst, podobnie jak wielu członków brytyjskiej rodziny królewskiej. Obie monarchie utrzymują silne więzi wojskowe i dyplomatyczne. Czyli moim zdaniem obie te monarchie są sterowane przez Rothschildów. Dużo się mówi o Wenezueli, o Javierze Milei, ale mało się mówi o tym, że prezydentką Meksyku jest także pani z pierwszorzędnymi korzeniami. Obecną prezydent Meksyku jest Claudia Sheinbaum Pardo, która objęła urząd pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest ona pierwszą kobietą i pierwszą osobą pochodzenia koszernego wybraną na prezydenta Meksyku. Jej dziadkowie ze strony ojca pochodzili z Litwy, a ze strony matki z Bułgarii. Wszyscy byli koszernymi, którzy przybyli do Meksyku uciekając między innymi przed Holokaustem. Jakby tak poszperać, to okazałoby się, że tych koszernych wśród prezydentów, premierów, ministrów, posłów, senatorów i tak dalej Mamy na całym świecie zatrzęsienie. Japonia jest uznawana za bankierski, czyli koszerny poligon doświadczalny. Stwierdzenie, że Japonia jest poligonem doświadczalnym, wynika z faktu, że kraj ten od dekad wdraża pionierskie, często ryzykowne mechanizmy finansowe, które reszta świata adoptuje z opóźnieniem. Więc patrzmy, co się dzieje w Japonii, czyli kosmiczne zadłużenie i zbliżające się bankructwo państwa. Bo to wszystko czeka kraje oparte na pieniądzu fiducjarnym, oparte na socjalizmie. Oto kluczowe obszary, w których Japonia pełni rolę globalnego laboratorium ekonomicznego. Polityka zerowych i ujemnych stóp procentowych. Jako pierwsza duża gospodarka Japonia wprowadziła stopy bliskie zeru już w latach dziewięćdziesiątych, walcząc ze stagnacją. Później eksperymentowała z ujemnymi stopami, co stało się wzorem dla Europejskiego Banku Centralnego podczas kryzysów w Europie. Luzowanie ilościowe. Bank Japonii jako pierwszy na ogromną skalę zaczął drukować pieniądze, by skupować aktywa, obligacje, a nawet fundusze i akcje E T F, starając się pobudzić inflację. To, co w dwa tysiące pierwszym roku było japońskim eksperymentem, stało się standardem działania Fed i Europejskiego Banku Centralnego po dwa tysiące ósmym roku. Kontrola krzywej dochodowości. To zaawansowany mechanizm, w którym bank centralny sztywno ustala rentowność obligacji skarbowych. Japonia pokazała, że bank centralny może niemal całkowicie przejąć kontrolę nad rynkiem długu państwowego. I najważniejsze, najwyższe zadłużenie publiczne. Japonia testuje granice wytrzymałości nowoczesnego systemu finansowego, utrzymując dług publiczny przekraczający dwieście sześćdziesiąt procent P K B. Dla ekonomistów jest to żywy dowód na to, jak długo kraj może funkcjonować przy tak gigantycznym zadłużeniu, dopóki jest ono finansowane wewnętrznie. W świecie finansów mówi się o japonizacji globalnej gospodarki, czyli procesie, w którym inne kraje rozwinięte wpadają w tę samą pułapkę niskiego wzrostu, niskiej inflacji i ogromnego długu, którą Japonia bada od ponad trzydziestu lat. Czyli nie Japonia bada, tylko koszerni badają na przykładzie Japonii. Japonia jest królikiem doświadczalnym. Koszerny Usrael przy pomocy pana Zbigniewa Brzezińskiego oraz C I A utworzył także Al-Kaidę, o czym Zbigniew Brzeziński sam pisał, przyznawał się do tego w jednej ze swoich książek, którą teraz bardzo ciężko kupić. Zbigniew Brzeziński sam przyznał, że tworzył lub współtworzył Al-Kaidę po to, żeby potem móc zwalić coś na, na Al-Kaidę i mieć pretekst do uderzenia na Arabów. Iran, Irak czy tam Afganistan, czy Palestynę. Typowa operacja fałszywej flagi, zakrojona na ogromną skalę, robiona przez kilkadziesiąt lat. Netanyahu pośrednio finansował, czy podtrzymywał przy życiu także Hamas. Właśnie dokładnie z tych samych powodów. Żeby stworzyć pozory legalności zaatakowania jakiegoś kraju, trzeba najpierw stworzyć przekonanie u swoich obywateli, że jest to konieczne. I właśnie do tego używa się Hamasu, do tego się używa Al-Kaidy i różnych innych operacji fałszywej flagi. Uważa się, że koszerni Rothschildowie sterują prawie wszystkimi bankami centralnymi prawie wszystkich krajów świata. Japonia tutaj jest wspaniałym przykładem. Uważa się też, że Rothschildowie sterują Światową Organizacją Zdrowia, e, Światową Organizacją Handlu i tak dalej, wszystkim, co ma w nazwie światowe, a także O N Z-em, Grupą Bilderberg, Komisją Trójstronną i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję bardzo. Zapraszam do oglądania moich filmów, zwłaszcza na temat obrzezania ustnego jako starej, koszernej tradycji, która jest faktem, wystarczy sobie wygooglować, a także rozgłośni harcerskiej Układu z Magdalenki czy afery Żelazo, która pokazuje, jak działają służby według pod-, podobnego schematu na całym świecie. Dziękuję, miłego dnia.